Tom pierwszy. Cisza w ruinach. Dedykacja. Dla tych, którzy mimo trudności wciąż podnoszą głowę ku światłu, choćby na kilka sekund szczęścia. Dla tych, którzy, choć poranieni, ryzykują jeszcze raz, wiedząc, że ból jest nieodłączną ceną bliskości. Dla tych, którzy nie rezygnują z miłości, nawet wtedy, gdy cały świat mówi im nie warto. Prolog. Niektóre historie zaczynają się od pierwszego spojrzenia. Nasza zaczęła się od ciszy. Była wojna, która odebrała ludziom głosy, domy, imiona. Był ogień, który połknął ulice jak dziecięce zabawki. Był dym, który zamienił niebo w popiół. Zostało tylko to, co ocalało przypadkiem. Dwa serca, poranione, bezradne, uparte. On miał w sobie echo wszystkich krzyków, które słyszał tamtej nocy, gdy zawaliły się mury jego domu. Ona niosła w oczach ciszę, która nie była wyborem, lecz skutkiem bólu. On stracił rodzinę, ona straciła głos. W świecie, w którym nikt nie chciał już słuchać, oni nauczyli się mówić bez słów. W ruinach, które śniły się nocami jak upadłe katedry, odnaleźli język drżenia dłoni i milczenia pełnego znaczeń. Ta historia nie jest o zwycięstwie, nie jest też o szczęściu, które przyszło jak nagroda. To opowieść o tym, że nawet w ciszy można usłyszeć miłość, że czasem nie trzeba wypowiadać słów, by serce wiedziało, że bije nie tylko dla siebie, bo w świecie pełnym ruin nie ocala ten, kto przeżył, ale ten, kto potrafił pokochać jeszcze raz. Rozdział pierwszy. Dźwięk, którego nie ma miasto, leżało jak martwe ciało, rozcięte, puste, bez tchu. Ściany domów otwierały się jak żebra, dachy zapadały się w sobie, a ulice przypominały korytarze prowadzące donikąd. Powietrze było gęste od pyłu i spalenizny, wciąż gorące, jakby samo niebo dotykało ognia. On siedział na resztkach progu swojego domu, w dłoni obrączka, zmatowiała, zgnieciona, cięższa niż kiedykolwiek. Patrzył na nią tak, jak patrzy się na coś, co boli i ratuje jednocześnie. To była jego ostatnia pamiątka i najokrutniejszy dowód. Cisza wbijała się w skórę. Każdy oddech brzmiał za głośno, a własny głos, gdy odchrząknął, przestraszył go bardziej niż huk bomb. Zobaczył ją. Najpierw jak cień, potem jak sylwetkę wyłaniającą się z pyłu. Szła powoli, jakby bała się, że ziemia pod stopami zaraz się rozpadnie. Płaszcz miała tak zakurzony, że wyglądał jak część ruin, z których wyszła. Twarz zasłaniały włosy, tylko oczy, ciemne i czujne, zdradzały, że wciąż jest żywa. Zatrzymała się kilka kroków od niego. Ich spojrzenia zetknęły się i w tej chwili nie istniało już nic więcej.
Halo, powiedział. Słowo spadło z ust jak kamień. Nie odpowiedziała. Stała, wpatrując się w niego, usta lekko rozchylone, jakby szukały głosu, którego nie było. Nic ci nie jest? Zapytał ciszej. Powoli uniosła rękę i dotknęła szyi. Gest prosty, ale ostry jak rana. Nie musiała nic dodawać. Rozumiał. Jego własny ból wydał się nagle lżejszy. On stracił rodzinę, ona możliwość mówienia. Dwoje ludzi, którym zabrano wszystko, spotkało się w świecie, gdzie nie było już dźwięków. Zrobił krok w jej stronę. Nie uciekła. Patrzyła tak, jakby chciała upewnić się, że to naprawdę człowiek, a nie cień. Nie wyciągnął dłoni. Jeszcze nie. Ale wiedział, że cisza między nimi jest jedynym językiem, jaki pozostał. Tego wieczoru nie padło już żadne słowo. Ona usiadła obok niego na gruzach. On odłożył obrączkę na kamień, pozwalając, by leżała między nimi, jak świadectwo przeszłości, która się skończyła. Siedzieli razem, nieznajomi, a jednak dziwnie bliscy, jak dwa serca, które przetrwały tylko po to, by znaleźć się właśnie tutaj. Cisza nie była już pustką, stała się mostem. Rozdział drugi. Cisza mówi więcej. Poranek w ruinach nie przypominał żadnego poranka. Nie było śpiewu ptaków, stukotu kół, rozmów sąsiadów. Powietrze drżało od ciszy, która zdawała się cięższa niż dym po wybuchu. On obudził się pierwszy. Patrzył na nią dłużej niż powinien. Spała, skulona pod resztką muru, jak dziecko, które szuka ochrony w ramionach czegoś, co już dawno nie istniało. Ręce miała przyciśnięte do piersi, a jej oddech był płytki, niespokojny. Zerwał się cicho i ruszył w stronę gruzów. Szukał czegokolwiek, co mogłoby udawać codzienność. Znalazł puszkę, wygiętą jakby ktoś z niej pił ostatni raz w pośpiechu, i kubek, w którym zebrała się deszczówka. Ostrożnie postawił go obok niej. To był jego pierwszy gest, który brzmiał jak „chcę, żebyś tu była”. Kiedy otworzyła oczy, spojrzała na niego nieufnie, jak na obcego, który mógłby równie dobrze zranić, co ocalić. Potem jej wzrok przesunął się na kubek. Woda. Zwykła, brudna woda, a jednak dar większy niż złoto. Nie mogła mówić, ale jej spojrzenie złagodniało. On lekko skinął głową, jakby pytał: chcesz? Odpowiedziała cichym kiwnięciem. Podał jej kubek. Ich dłonie zetknęły się na ułamek sekundy. Przypadek. A jednak czuł, jakby to dotknięcie zostawiło ślad głębszy niż wszystkie rany, które miał na ciele.
Tego dnia odkryli, że cisza też potrafi mówić. On znalazł kawałek węgla i narysował na ścianie strzałkę. Ona spojrzała pytająco, narysował drugą, prowadzącą w inną stronę. Wskazał palcem ruiny, potem niebo, wreszcie na siebie. Była to najbardziej nieporadna rozmowa świata, a jednak rozmowa. Ona chwyciła węgiel i narysowała krzywą linię, kończąc ją kropką. Uśmiechnęła się lekko, jakby chciała powiedzieć: nie rozumiesz, ale i tak próbujesz. Było w tym coś dziecinnego, a jednocześnie boleśnie prawdziwego. Nie zawsze wiedzieli, co znaczą ich gesty. Czasem rozumieli się od razu, czasem błądzili, ale z każdą próbą narastało coś mocniejszego niż nieporozumienia, pragnienie, by w ogóle próbować. Wieczorem usiedli razem w ruinach. On wyjął obrączkę i położył ją między nimi, jak kamień, którego nie da się podnieść. Ona wzięła ją do dłoni, trzymała chwilę, po czym oddała mu bez słowa. Zrozumiała bez pytań. Jej dłoń zatrzymała się na moment przy jego, gdy mu ją zwracała. Nie uciekła, a on poczuł, że po raz pierwszy od dawna nie jest sam ze swoim bólem. Cisza tego dnia nie była już pusta. Miała smak wody, kształt kreski na murze i ciężar złota, które nie potrafiło zniknąć razem z ogniem. Była językiem, którego oboje musieli się nauczyć, jeśli chcieli ocaleć, nie tylko ciałem, ale i sercem. Rozdział trzeci. Ściany, które pamiętają. Kiedy słońce podniosło się wyżej, a ruiny zaczęły drżeć od ciepła, on zaproponował, by poszli razem. Nie użył słów, tylko ruchem dłoni wskazał kierunek. Spojrzała na niego uważnie, jakby chciała upewnić się, czy to nie pułapka, a potem skinęła głową. Szli powoli. Między kamieniami i wypalonymi belkami wciąż tkwiły resztki dawnego życia, porcelanowa filiżanka bez ucha, dziecięcy but, zdjęcie bez twarzy. On patrzył na to z zaciśniętą szczęką. Dla niej były to tylko przedmioty, dla niego całe światy, które runęły. W końcu stanęli przed ścianą, która ocalała jako jedyna, pęknięta, popękana, a jednak stojąca. Dotknął jej, jak dotyka się skóry, delikatnie, z tęsknotą. To był mój dom, wyszeptał. Nie spojrzał na nią, mówił do cegieł, jakby wciąż mogły go usłyszeć. Ona zbliżyła się powoli i położyła dłoń w tym samym miejscu. Ich palce spotkały się na zimnym kamieniu.
Weszli do środka. Nie było tam już nic prócz ciszy i kurzu, ale on pamiętał, gdzie stał stół, gdzie spało dziecko, gdzie pachniała kawa. Przeszedł obok miejsca, które było kuchnią i na chwilę zamknął oczy, jakby chciał wrócić, choćby samym oddechem. Ona patrzyła w milczeniu, nie pytała, nie próbowała zrozumieć słowami. Zamiast tego uklękła przy ścianie i zaczęła palcem w kurzu kreślić linię. Dom, dach, okno. Rysowała to, czego już nie było. Spojrzał na nią i poczuł, że serce ścisnęło mu się mocniej niż kiedykolwiek. Ona, bez głosu, przywracała mu obraz miejsca, które spłonęło. Zatrzymał się przy resztce drzwi, dotknął zawiasu, który trzymał się jeszcze uparcie, jakby sam nie chciał odejść. Tu, zaczął, ale głos mu się załamał. Nie dokończył. Ona tylko podeszła i położyła mu dłoń na ramieniu. Gest prosty jak oddech, a jednak zawierał wszystko. Widzę cię, rozumiem, nie jesteś sam. Kiedy wyszli z ruin, czuł się jak ktoś, kto właśnie obnażył duszę. Było mu ciężko, a jednocześnie lżej. Spojrzał na nią i pierwszy raz od wielu dni uśmiechnął się tak, że nie musiał tego udawać. Ściany pamiętały wszystko. Może właśnie dlatego trzeba było do nich wrócić. Bo cisza, która unosiła się między nimi, niosła teraz coś jeszcze, obietnicę, że pamięć nie musi zabijać, czasem może ocalić. Rozdział 4. Drżenie dłoni. Noc przyszła zbyt szybko. Niebo zasnuło się chmurami, a wiatr niósł zapach spalenizny, jakby wciąż płonęły domy, których już nie było. Zasiedli razem w ciemności, przy zgliszczach udających schronienie. On próbował zasnąć, ale każdy trzask drewna, każdy szelest budził w nim wspomnienie tamtej nocy. Widział światło bomb, słyszał krzyk dziecka, którego już nie było. Ciało napinało się przy każdym dźwięku, jakby każdy cień mógł stać się kolejnym końcem. Ona siedziała obok, nieruchoma, patrząc w ciemność. Nie mogła mówić, ale jej obecność była jak ciepło ognia. Nie spalała, a pozwalała przetrwać. Kiedy nad miastem przeciągnął odległy pomruk silników, oboje zamarli. On automatycznie chwycił ją za rękę. Nie zastanawiał się, to był odruch, jakby tylko w jej dotyku mógł zaczepić się o życie. Jej dłoń była chłodna, delikatna, a jednak drżała.
Nie ze strachu, lecz z czegoś głębszego, z bycia blisko kogoś, kto też czuje. Spojrzał na nią. W świetle nikłego księżyca widział jedynie fragmenty jej twarzy, linię policzka, cień rzęs, zarys ust. Patrzyła prosto na niego, a w jej oczach odbijało się coś, czego się nie spodziewał. Zgoda, nie na śmierć, na bliskość. Ściskał jej dłoń, aż uspokoiło się jego serce. A kiedy odgłos ucichł i miasto znów zapadło w milczenie, nie puścił jej. Ona także nie cofnęła ręki. Siedzieli tak długo, aż noc zaczęła przechodzić w szarówkę. Ich dłonie wciąż splecione, jakby w tej pozycji odnaleźli jedyny pewny grunt w świecie bez fundamentów. Nie było słów ani wyznań. Było tylko drżenie, kruche, a jednak prawdziwe. Tamtej nocy nauczyli się, że można mówić nie ustami, lecz skórą, że można kochać ciszą, jeśli ma się komu oddać drżącą dłoń. Rozdział 5. Ciężar ruin. Dzień był ciężki od upału. Ruiny nagrzewały się tak mocno, że każdy kamień parzył dłonie. Siedzieli w cieniu, ale nawet tam powietrze było gęste, lepkie, duszne. On patrzył w ziemię. W jego dłoniach spoczywała obrączka, tak mała, a tak nie do uniesienia. Obracał ją między palcami, aż skóra poczerniała od pyłu. Myśl, że przeżył, a inni nie, wracała jak rana, której nie da się zasklepić. Nie powinienem tu być, wyszeptał. Słowa były skierowane bardziej do powietrza niż do niej. Ona spojrzała. Nie rozumiała treści, ale słyszała ton. Nie trzeba znać języka, by zobaczyć, że ktoś tonie. Podniosła rękaw płaszcza i odsłoniła szyję. Była tam blizna, długa, nierówna, jakby ktoś próbował wyrwać jej głos razem z ciałem. Dotknęła jej opuszkami palców, a potem spojrzała na niego. Nie było w tym wstydu, tylko milcząca odpowiedź. Ja też dźwigam swoje ruiny. On zamarł. Zrozumiał, że cisza, którą niosła, nie była pustką, lecz śladem bólu. Nie tylko on żył ze stratą. Nie tylko jego serce ważyło więcej niż ciało. Przesunęła dłonią po kamieniach i ułożyła na ziemi prosty kształt. Dwa koła splecione w sobie. Spojrzała pytająco. Nie padły żadne słowa, a mimo to wszystko stało się jasne. Dwa ciężary, dwie przeszłości, jedno miejsce. Wieczorem, kiedy zasypiali obok siebie, on nie odłożył obrączki na kamień. Tym razem trzymał ją w dłoni razem z jej palcami, splecionymi niepewnie, jakby ktoś mógł im to zabrać w każdej chwili. Zrozumiał, że cisza może być wspólna, a kiedy niesie się ją razem, nie jest już karą, staje się mostem zdolnym unieść ciężar ruin.
Rozdział 6. Pierwszy sen, który nie boli. Noc znów przyszła za szybko. Powietrze pachniało kurzem i dymem, ale tym razem nie niosło w sobie krzyku, tylko zwykłe zmęczenie. Siedzieli razem, oparci o resztki ściany. On czuł, że powieki stają się ciężkie, choć od dawna bał się zasypiać, bo każdy sen był powrotem do tamtej nocy, do ognia, który zabrał mu wszystko. Spojrzał na nią. Siedziała tuż obok, ramieniem wsparta o mur. Jej oczy były półprzymknięte, oddech równy, spokojny. Dłoń, którą wciąż trzymał, spoczywała lekko w jego, jakby ufała, że nie wypuści jej w ciemność. Zamknął oczy. Przez chwilę serce biło jak oszalałe, spodziewał się obrazów krwi i ognia, ale zamiast tego przyszła cisza. Nie ta, która rani, lecz taka, w której można oddychać. Śnił, bez płonących domów i wybuchów. Był ogród, może wymyślony, może przywołany z dawnych lat. Drzewa szumiały spokojnie, ptaki unosiły się w powietrzu, a obok siedziała ona, bez głosu, ale z uśmiechem, który rozświetlał milczenie. Obudził się o świcie. Słońce przeciskało się przez resztki murów i tańczyło na jej twarzy. Spała jeszcze, głowa opadła na jego ramię. Nie chciał się poruszyć, by jej nie obudzić. Po raz pierwszy od dawna czuł, że ktoś czuwa obok niego. Nawet we śnie jej obecność była jak straż. Delikatnie poprawił koc, którym ją okrył. Na moment jego dłoń zatrzymała się na jej włosach. Nie odsunął się od tego gestu i nie poczuł wstydu, że pragnie bliskości. Kiedy wstała, spojrzała na niego pytająco. Uśmiechnął się, jakby mówił: śniłem pierwszy sen, który nie bolał. Ona nie znała słów, ale zrozumiała, bo w jej oczach pojawiło się coś, czego dotąd tam nie widział. Spokój, w którym oboj. Rozdział 8. Ruiny cichły jeszcze bardziej, a w tej ciszy można było usłyszeć własne serce, zbyt głośne, zbyt żywe. Siedzieli razem przy ognisku zrobionym z kilku desek. Płomień drżał, rzucając ich cienie na ocalałą ścianę. On patrzył na nią długo, na twarz zmęczoną, a jednak piękną w sposób, którego nikt już nie dostrzegał. Na oczy, które mówiły więcej niż wszystkie listy, jakie kiedykolwiek pisał. Na dłonie, które lekko drżały, a mimo to potrafiły być oparciem. Wziął węgiel i na ziemi narysował serce, proste, nierówne, jak dziecko. Ona spojrzała, potem roześmiała się bezgłośnie. Śmiechu nie usłyszał, ale zobaczył go w drgnięciu ust, w rozświetlonych oczach. Schyliła się i obok narysowała drugie serce, mniejsze, splecione z jego. Potem spojrzała mu prosto w oczy.
On powoli przesunął się bliżej, aż poczuł ciepło jej ramienia. Podniósł dłoń, zawahał się, a potem dotknął jej policzka. Skóra pod palcami była chłodna, ale miękka. Ona nie odsunęła się. Przymknęła oczy, a jej oddech stał się głębszy. Kiedy ich usta spotkały się po raz pierwszy, nie było w tym gwałtowności. Była ostrożność, nadzieja i pragnienie, niepewność i pewność naraz. Pocałunek krótki, a jednak tak pełny, że oboje wiedzieli. Oto język, którego nikt im nie odbierze. Po wszystkim siedzieli jeszcze bliżej, spleceni nie tylko dłońmi. Nie padło ani jedno słowo, ale każde spojrzenie, każdy gest powtarzał: jesteś, widzę cię, chcę cię. Tamtej nocy cisza nie była ciężarem. Stała się przestrzenią, w której zmieściła się miłość. Rozdział 9. Kiedy cisza krzyczy, rankiem przyszła wieść. Nie słowami. Ktoś zostawił kartkę przy ruinach. On podniósł ją, rozprostował, przeczytał. Transport dla ocalałych. Jutro, o świcie. Litery były krzywe, pisane w pośpiechu, a jednak niosły coś, co wcisnęło się w jego serce jak nóż. Obietnicę wyjazdu. Patrzył na nią, gdy kilka kroków dalej układała z kamyków kolejne kształty. Nie wiedział, jak jej to powiedzieć. Nie miał odwagi, by pokazać, ale musiał. Wyciągnął kartkę w jej stronę. Wzięła ją, czytała powoli, przesuwając palcem po słowach, jakby chciała poczuć ich ciężar na skórze. Potem spojrzała na niego. Jej oczy były jak studnia, ciemne, bez dna. Nie zapłakała, nie drgnęła, milczała. I to milczenie krzyczało głośniej niż wszystko, co kiedykolwiek słyszał. To jedyna szansa, wyszeptał. Nie był pewien, czy mówi do niej, czy do siebie. Ona wzięła kamień i narysowała na ziemi dwie postacie splecione w jedną linię. Potem przekreśliła je ostrym ruchem. Jej spojrzenie było pełne prośby, rozpaczy, gniewu. Bez głosu wyraźnie mówiła: nie zostawiaj mnie. Tej nocy nie spał. Leżał obok niej, wsłuchany w jej oddech. Każdy jej ruch przypominał mu, że jutro mogłaby zniknąć. Myślał o rodzinie, o domu, który spłonął, o życiu, które mógłby odzyskać. Ale gdy dotknął jej dłoni, zrozumiał, że wszystko, co naprawdę ocalało, było tu, w ciszy, która należała tylko do nich. O świcie podniósł kartkę jeszcze raz. Spojrzał na nią, a potem powoli rozerwał papier na dwie części.
Kawałki uniosły się z wiatrem i zniknęły w ruinach. Ona patrzyła w milczeniu. Tym razem cisza nie krzyczała. Jej cisza mówiła: zostałeś. Rozdział 10. Język serca. Świt był łagodny. Niebo nad ruinami po raz pierwszy od dawna miało barwę inną niż popiół. Blade pasma różu przeciskały się między gruzami, jakby ktoś chciał przypomnieć, że świat wciąż potrafi rodzić kolory. Siedzieli obok siebie. On patrzył na nią, a w jego dłoni spoczywała obrączka. Nie jak ciężar, lecz jak dowód, że pamięć nie musi odbierać przyszłości. Ona trzymała jego rękę tak, jakby to była jedyna rzecz, której nie bała się stracić. Nie rozmawiali. Cisza, którą dzielili, była pełna, jak książka, w której wszystkie słowa zostały zapisane gdzieś indziej, a oni czytali je tylko spojrzeniem. Podniosła kamień i zaczęła kreślić w ziemi. Serce, proste, nierówne, jak dziecko. Obok narysowała drugie, splecione z pierwszym. Potem odłożyła kamień i spojrzała na niego. Zrozumiał. Nie trzeba mówić, by wyznać miłość. On uniósł jej dłoń do ust i pocałował ją lekko, jakby bał się zniszczyć coś kruchego. Ona uśmiechnęła się, pierwszy raz tak spokojnie i bez cienia obrony. Reszta dnia minęła im w ciszy, która nie bolała, w dzieleniu wody, w układaniu kamieni w kształty, które tylko oni rozumieli, w spojrzeniach zastępujących wszystkie listy, których nigdy nie napiszą. Kiedy słońce znów zatonęło za zgliszczami, pomyślał, że ocaleć to nie znaczy tylko żyć dalej. Ocaleć to znaleźć kogoś, z kim milczenie staje się językiem serca, a cisza, która kiedyś była krzykiem, teraz brzmiała jak miłość. Epilog. Ruiny nie zniknęły. Ściany pamiętały ogień, ziemia pachniała popiołem. Ale wśród kamieni pojawiły się dwa ślady, równoległe, prowadzące w tym samym kierunku. Nie mówili, nie musieli. Cisza, której kiedyś się bali, stała się ich językiem. On nie dźwigał już samotnie ciężaru obrączki. Ona nie nosiła w pojedynkę blizny, która odebrała jej głos. Razem odkryli, że ocalenie nie oznacza tylko przeżycia, ale to, że ktoś usłyszał twoje milczenie i odpowiedział własnym. Świat pozostał pusty, a jednak w tej pustce zabrzmiało coś, czego nie dało się odebrać ani ogniem, ani czasem. Miłość niewypowiedziana, a prawdziwa. Dziękuję tym, którzy wciąż wierzą, że nawet w ruinach można znaleźć ślady życia. Dziękuję każdemu sercu, które nie bało się zatrzymać przy tej historii i wysłuchać ciszy do końca.
Dziękuję sobie, że odważyłam się napisać o miłości, która nie zwycięża, ale przetrwa. Dziękuję Tobie, czytelniku, bo tylko dzięki Twojej obecności te słowa nie giną w pustce. Cisza w ruinach jest pierwszą częścią cyklu, który powstał z potrzeby serca, by opowiedzieć o miłościach trudnych, bolesnych, czasem niemożliwych. Chciałam stworzyć przestrzeń, w której nie trzeba udawać, że miłość zawsze kończy się zwycięstwem. Dwie opowieści o uczuciach, które nie mieszczą się w prostych definicjach. O ciszy, o bliznach, o pamięci, o czekaniu. Pisząc, myślałam o wszystkich, którzy kiedykolwiek czuli, że ich serce bije na przekór światu. Ten cykl jest dla Was. Jeśli ta historia poruszyła Twoje serce, zapraszam Cię do kolejnych spotkań. Tom drugi, Pod skórą blizny, to opowieść o pięknie, które nie ginie, nawet gdy świat widzi tylko szpetotę. Będzie o odrzuceniu, o przywracaniu siebie na nowo, o miłości, która widzi głębiej niż oczy. Możesz usłyszeć tę historię w kolejnych odcinkach mojego podcastu. W ciszy, w szeptach, w słowach, które rodzą się z bólu, a jednak leczą. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym tomie. Zawsze Twoja Szeptolina.